Dzień dobry moi drodzy, dostałem bardzo ciekawe i kreatywne zadanie do zrealizowania. Zadanie pod tytułem Stwórz ranking dziesięciu najbardziej wpływowych postaci polskiej piłki. I wiecie, co było najtrudniejsze w tym zadaniu? Nawet nie to, kto powinien zająć miejsce czwarte, kto powinien być trzeci, kto powinien być szósty. No bo możemy sobie dość łatwo odpowiedzieć, czy ważniejszy jest na przykład prezes Legii Warszawa, czy Piasta Gliwice. To jest dość oczywiste. Znacznie trudniej jest natomiast porównać wpływ na przykład piłkarza, który wychodzi na boisko w koszulce reprezentacji Polski, czyli piłkarza, który decyduje w zasadzie o tym, czy my jako reprezentacja awansujemy na Euro bądź na Mundial, czy ważniejszy jest na przykład prezes jakiegoś klubu. Łatwiej jest ocenić, że wpływ prezesa Legii jest większy niż prezesa Piasta Gliwice, przykładowo, niż ocenić, kto jest istotniejszy. Czy sekretarz generalny Polskiego Związku Piłki Nożnej, czyli prawa ręka Cezarego Kuleszy, czyli człowiek, przez którego przechodzą wszystkie papiery, ale także wszystkie najważniejsze decyzje, czy na przykład ludzie z telewizji, które wykładają wielkie pieniądze na przykład na polski futbol. Strasznie trudno jest to zważyć, dlatego trudno jest też zrobić w pełni obiektywny ranking. Dlatego ja do mojego rankingu podszedłem jednak z delikatnym przymrużeniem oka. Dlaczego to nie jest ranking w stu procentach obiektywny? No bo wręcz z definicji taki być nie może. To znaczy, kiedy pojawia się opinia, no to siłą rzeczy człowiek jest subiektywny. <laughs> Ważne jest to, żeby zachować w tym pewną bezstronność. Dlatego, żeby nie przedłużać, moi drodzy, łyk kawy i lecimy z tematem. Zapraszam Was oczywiście do dyskusji. Jestem przekonany, że ta dyskusja będzie bardzo gorąca i że będziecie przerzucać się argumentami. Czy istotniejszy jest, nie wiem, Zbigniew Jakubas, czy Zbigniew Boniek, czy istotniejszy jest Łukasz Masłowski, czy Michał Żewakow i tak dalej, i tak dalej. Łyk kawy i lecimy. I teraz wspomniałem Wam o tym, że to ma być ranking dziesięciu najbardziej wpływowych postaci polskiej piłki, ale ja dołożyłem jedno miejsce bonusowe, miejsce jedenaste. I wiecie, kto znajdzie się na tym miejscu jedenastym? Nie, nie dziennikarze, nie media. Nawet kiedy podesłałem w ostatnich godzinach te propozycje mojego rankingu do jednego z moich kolegów, to napisał: oj, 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 to nieźle podpadniesz branży, że nie umieściłeś tutaj żadnego dziennikarza, który mógłby mieć wielki wpływ na polską piłkę. Ale uważam, że dzisiaj nie ma jednej takiej jednostki, która po, jednej jednostki, która po prostu wybijałaby się totalnie ponad media i która na przykład decydowałaby o tym, jaką opinię mają mieć polscy kibice na przykład na temat jakiegoś zjawiska, jakiegoś klubu czy jakiegoś piłkarza. Nie jestem w stanie wskazać w tym momencie ani jednego medium, ponieważ te media piłkarskie bardzo mocno w Polsce się rozproszyły, ani jednego dziennikarza. Ale wskażę, moi drodzy, coś innego na tym miejscu bonusowym, czyli miejscu jedenastym, to znaczy Twittera, a w zasadzie X. Dlaczego? Ano dlatego, że choć nikt nie powie wam tego wprost, mam na myśli prezesów, dyrektorów sportowych, przede wszystkim te postaci, albo na przykład władze miejskie, to nawet nie zdajecie sobie sprawy, jak gigantyczny wpływ ma Twitter czy media społecznościowe, przede wszystkim Twitter, na polską piłkę. Jak bardzo dyrektorzy sportowi czy prezesi nakazują albo swoim dyrektorom do spraw komunikacji, albo komukolwiek w klubie śledzenie po prostu trendów na Twitterze, śledzenie tego, jakie nastroje panują w poszczególnych społecznościach właśnie poszczególnych klubów.
Na ten temat często wypowiadają się piłkarze, którzy na przykład post factum po latach udzielają wywiadów i mówią, że ten prezes po prostu był zbyt podatny na Twittera. Twitter ma dzisiaj nieprawdopodobną moc, jeśli chodzi o wpływanie na ludzi, którzy decydują o polskich klubach. O polskich klubach to przede wszystkim, ale to też widać po aktywności kluczowych działaczy czy kluczowych właścicieli w polskiej piłce. Zwróćcie uwagę na to, jak aktywny od samego początku przygody z polską piłką jest Alex Haditaghi, czyli właściciel Pogoni Szczecin. Jak aktywny jest Jarosław Królewski, jak aktywni są też inni właściciele. Może nie aż tak jak Haditaghi czy Królewski, ale mimo wszystko, więc wbrew pozorom, być może ktoś w tym momencie się zaśmieje, ale uważam, że Twitter jako zjawisko powinien znaleźć bardzo wysokie miejsce w rankingu, no właśnie, no nie postaci, ale po prostu zjawisk, które mogą wpływać na polską piłkę. Dziesiąte miejsce i tutaj niestety obawiam się, że ten pan trochę się na mnie obrazi, bo pewnie uważa, że zasługuje na miejsce zdecydowanie wyższe i być może rzeczywiście zasługuje, ale tutaj umieszczam Zbigniewa Bońka. Gdyby Zbigniew Boniek był prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej, znalazłby się tutaj absolutnie na pierwszym miejscu. Gdyby Zbigniew Boniek był na przykład prezesem Widzewa Łódź, uważam, że znajdowałby się bardzo wysoko, absolutnie w top pięć, bo myślę, że Zbigniew Boniek, mający taki bezpośredni wpływ na bieżącą działalność jakiegokolwiek klubu, byłby człowiekiem, który stałby się też po prostu takim działaczem, który chciałby też zmieniać polską piłkę, nie tylko swój klub. Ale w tym momencie Zbigniew Boniek no, siedzi po prostu u siebie w Rzymie, ma oczywiście wpływ na polską piłkę o tyle, że ludzie polskiego futbolu często do niego dzwonią, pytają go o zdanie, proszą go o opinię. Często też udziela wywiadów, na przykład u Romana Kołtonia, bardzo często zabiera głos właśnie w różnych tematach związanych z polską piłką. Często są to opinie kontrowersyjne, często są to opinie nastawione na bardzo dużą polemikę, ale są to opinie, które rzeczywiście moim zdaniem po prostu wpływają na polską piłkę. To znaczy, jeśli Zbigniew Boniek coś powie, to ludzie w Polsce o tym po prostu dyskutują, przynajmniej właśnie w naszym futbolu. Niezależnie od tego, czy chodzi o różne dziwne decyzje w Legii Warszawa, czy chodzi o Polski Związek Piłki Nożnej, czy chodzi o jakikolwiek inny klub, Zbigniew Boniek ma zdanie na każdy temat i nie boi się tego zdania wygłaszać. A to zdanie jest słyszalne i to zdanie rzeczywiście ma wpływ na ludzi, którzy decydują o polskiej piłce. Też często, czytając wypowiedzi różnych właścicieli polskich klubów, da się zauważyć, że Boniek jest trochę taką szarą eminencją, z którą oni po prostu lubią się skonsultować. Już nie mówię tylko o Robercie Dobrzyckim, ale o wielu innych postaciach, więc uważam, że nie powinno się w tym momencie przeceniać wpływu Zbigniewa Bońka na polski futbol. Jeszcze kilka lat temu byłby tutaj absolutnie bezdyskusyjnie na pierwszym miejscu, ale uważam, że nie powinno się też tego wpływu nie doceniać. Jeśli chodzi o tych opinionistów, to w tym momencie moim zdaniem Zbigniew Boniek jest absolutnym numerem jeden i tak jak mówiłem przy okazji tego wątku twitterowego, nie jestem w stanie wskazać żadnego dziennikarza, który miałby w tym momencie taką moc opiniotwórczą jak Zbigniew Boniek, który de facto w tym momencie w polskiej piłce nie funkcjonuje. Dziewiąte miejsce. Znajdą się tutaj przedstawiciele Jagiellonii Białystok i nie ukrywam, że miałem gigantyczny dylemat, na kogo tutaj postawić. Czy postawić na bezdyskusyjnie najlepszego dyrektora sportowego w Polsce, czyli Łukasza Masłowskiego, czy postawić na Adriana Siemieńca? Strasznie trudno jest te postaci rozdzielić, przede wszystkim dlatego, że moim zdaniem Adrian Siemieniec, który jest znakomitym trenerem, nie osiągałby aż takich wyników bez świetnych transferów Łukasza Masłowskiego. Oczywiście Nie wszystkie transfery są udane, ale generalnie skuteczność w budowaniu, prowadzeniu tego klubu jest kapitalna. I uważam, że też Łukasz Masłowski nie osiągałby takich wyników jako dyrektor sportowy, gdyby nie miał takiego trenera jak Adrian Siemieniec. Natomiast obaj są w stanie osiągać świetne wyniki bez na przykład, moim zdaniem, znakomitego prezesa, czyli Wojciecha Pertkiewicza, który w tym momencie zarządza Arką Gdynia. Więc postanowiłem tutaj postawić na tandem. Postanowiłem postawić właśnie na duet Łukasz Masłowski i Adrian Siemieniec. Dlaczego nie wywindowałem ich jeszcze wyżej? Być może kibice Jagi w tym momencie zapytają, dlaczego ci goście nie zajmują miejsca numer, nie wiem, numer cztery czy numer pięć? Dlatego, że moim zdaniem Masłowski i Siemieniec totalnie przebudowali Jagiellonię. Oni po prostu doprowadzili do rewolucji. Oni wprowadzili ten klub na jakiś totalnie inny poziom. Mistrzostwo, skuteczna gra w pucharach, budowanie młodych piłkarzy, coraz większa kasa, wszystko się zgadza. Natomiast moim zdaniem Łukasz Masłowski i Adrian Siemieniec nie mają tak gigantycznego wpływu ogólnie na całą polską piłkę. Dlatego uważam, że ich wpływ na to, jak nasz futbol się zmienił, jest o tyle znaczący, że po prostu na naszej mapie pojawił się kolejny potentat, bo tak powinniśmy traktować Jagiellonię, ale uważam, że nie powinniśmy też przeceniać wpływu na przykład Łukasza Masłowskiego czy Adriana Siemieńca w kontekście polskiej piłki. Być może też dlatego, że Adrian Siemieniec jest jeszcze za młody. W kontekście Marka Papszuna, za chwilkę o tym wspomnę, da się zauważyć, że wielu asystentów Marka Papszuna trafiło na przykład do innych klubów. I to jest duży wpływ Papszuna na cały polski futbol. W przypadku Adriana Siemieńca nie jesteśmy w stanie jeszcze tego stwierdzić. Ale, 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 jeżeli okaże się, że Adrian Siemieniec po związaniu się z agencją S E G, Sports Entertainment Group, dostanie jakąś robotę w fajnym miejscu za granicą, co oczywiście będzie trudne, i za tym pójdzie rzeczywiście jakiś ruch w kontekście polskich trenerów, to myślę, że wtedy Siemieniec będzie miał argumenty, żeby absolutnie znaleźć się w top pięć, ponieważ wtedy rzeczywiście wpływ Adriana Siemieńca na polski futbol będzie gigantyczny. Ale dobra, nie przedłużamy, lecimy dalej. Na ósmym miejscu umieszczam Roberta Dobrzyckiego i pewnie w tym momencie wielu sympatyków Widzewa się oburzy. Jak to możliwe, że taka gruba ryba weszła do polskiej piłki, a ty go dajesz dopiero na ósmym miejscu? Jestem przekonany, że Robert Dobrzycki za rok znajdzie się na miejscu piątym, a za trzy lata być może na miejscu pierwszym albo drugim, albo trzecim. Zobaczymy. Dlaczego umieszczam go na miejscu ósmym? Dlatego, że choć Robert Dobrzycki za sprawą swoich pieniędzy już wylewa fundamenty pod wielki Widzew i moim zdaniem ten Widzew będzie wielki, bo ja za każdym razem wychodzę z założenia, że jeśli klubem zarządzają kompetentne osoby, a uważam, że w tym momencie, w tym momencie w Widzewie są kompetentne osoby, na przykład Dariusz Adamczuk, to myślę, że koniec końców te pieniądze jednak przyniosą sukces, ale w tym momencie jeszcze tego sukcesu nie ma, plus w tym momencie jeszcze nie da się zauważyć tak gigantycznego wpływu Widzewa Łódź na cały polski futbol. Na Widzew? Oczywiście, że tak. Robert Dobrzycki może być jedną z najważniejszych postaci w Widzewie, no w ogóle w historii tego klubu. Choć, choć historia oczywiście obfituje w wiele sukcesów i historia jest nieprawdopodobnie bogata. To to, co robi w tym momencie Dobrzycki, to jest nieprawdopodobne. To, co robi w tym momencie Robert Dobrzycki z Widzewem, To jest tak, że możemy sobie, słuchajcie, wyobrazić taką mapę piłkarskiej Europy. I nagle w tym punkcie, w którym znajduje się miasto Łódź, zaczyna pulsować po prostu taka czerwona kropeczka. Oho, tam się dzieje coś grubego. I dyrektorzy sportowi czy agenci z tej części Europy po prostu już widzą, że pojawił się jakiś ekstremalny gracz na polskiej mapie, no bo trudno inaczej interpretować to, co się dzieje w Widzewie. Jeśli Widzew daje pięć milionów euro za piłkarza, słuchajcie, to są kwoty, które robią wrażenie nawet w La Lidze. Jeśli Widzew ściąga Bartłomieja Drągowskiego, jeśli Bartłomiej Drągowski mówi w meczykach, Bartłomiej Drągowski, czyli bramkarz, który jeszcze nie ma trzydziestki i było, nie było, jest bramkarzem reprezentacji Polski. Mówi tak, ja przyszedłem do Widzewa teraz, bo za dwa lata ten pociąg mógłby nie podjechać, to w mojej głowie pojawia się pytanie, co tam będzie się działo za dwa lata, jeśli w tym momencie oni ściągają Bukariego i Drągowskiego. To jest jedna kwestia. Druga kwestia. Wiecie, dlaczego ja nie chcę przeceniać wpływu Roberta Dobrzyckiego na cały polski futbol? Uważam, że po tych gigantycznych inwestycjach Dobrzyckiego w kolejne transfery musi nastąpić pewien ruch. To znaczy, jeśli Widzew wydaje pięć milionów euro, to ty jako Lech i Legia no nie możesz na najważniejszych piłkarzy wydawać miliona euro czy półtora miliona euro, tylko raczej dwa i pół albo trzy. Ale uważam, że jeśli Widzew za chwilkę będzie wydawał na przykład osiem milionów euro na piłkarza, to to nie sprawi, że Lech zacznie wydawać siedem milionów euro na piłkarza, albo nawet sześć, albo nawet pięć. Siłą rzeczy Dobrzycki moim zdaniem trochę zbustuje cały ten nasz rynek transferowy, ale wydaje mi się, że on działa po prostu w tak odrębnych okolicznościach ze względu na kwoty, że ten wpływ na cały polski futbol nie będzie aż tak duży. Dlatego fakt, że umieściłem tutaj Roberta Dobrzyckiego na ósmym miejscu, nie jest absolutnie w żaden sposób deprecjonujący dla tego pana, ponieważ uważam, że to jest no, niesamowita postać w tym momencie w polskim futbolu, tylko uważam, że on działa po prostu w tak ekstremalnych okolicznościach, albo inaczej, stworzył tak ekstremalne okoliczności, jeśli chodzi o wydawane kwoty, że inne kluby nie będą w stanie się po prostu do tego dostosować, bo no nie da się, no, no siłą rzeczy nie da się, no nie możemy oczekiwać, że nagle każdy klub będzie wydawał pięć baniek euro na transfery. Ale dobra, lecimy dalej. Na siódmym miejscu umieszczam piłkarza, który w wielu rankingach, z tego co widziałem, znajdował się zdecydowanie wyżej. Tak swoją drogą przeglądałem też inne rankingi, a propos właśnie wpływu na polski futbol i tam znajdowały się na przykład takie postaci jak Szymon Marciniak. Ja myślę, że Szymon Marciniak ma wielki wpływ na polską piłkę, ale chyba nie aż taki i nie aż tak bezpośredni w tym momencie. Myślę, że Szymon będzie miał wielki wpływ na polską piłkę po zakończeniu kariery, bo nie zdziwiłbym się, gdyby to był człowiek, który po prostu pójdzie na przykład w kierunku bycia prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej, zupełnie by mnie to nie zdziwiło. Widziałem, że wysoko znajdowały się na przykład postaci, które reprezentują telewizję, czyli na przykład Edyta Sadowska, najważniejsza postać w Canal Plus, czy Marian Kmita, reprezentant Polsatu. Natomiast ja wyszedłem z założenia, że w tym moim subiektywnym rankingu umieszczę postaci jednak funkcjonujące bezpośrednio w tej bańce pod tytułem piłka nożna, a nie gdzieś naokoło, zahaczając właśnie o tę bańkę. Widziałem, że był też wcześniej na przykład premier Morawiecki. Wyszedłem z założenia, że nie chcę tu dawać w tym momencie polityków, bo trudno też jest ocenić na przykład, jaki wpływ ma teraz minister sportu na polski futbol bezpośrednio. Nie chciałem dawać też Marcina Animuckiego, czyli prezesa Ekstraklasy, wychodząc z założenia, że Ekstraklasa jako taka się rozwija pod kątem wizerunku, pod kątem oprawy, całego tego imidżu Ekstraklasy jest kapitalnie. Natomiast moim zdaniem wpływ na to, jak budowane są kluby, mają właśnie stricte kluby. Znacznie większy niż sama Ekstraklasa. W tym momencie mam wrażenie, że w kontekście naszej najwyższej ligi obowiązuje taki system naczyń połączonych, który po prostu sprawia, że wszyscy idą do góry. Natomiast no, najistotniejszymi postaciami są ludzie, którzy po prostu wytyczają kierunek w poszczególnych klubach. I do tego oczywiście za chwilkę przejdę. Na przykład Robert Dobrzycki, na przykład Łukasz Masłowski. A na siódmym miejscu, żeby już nie przedłużać, chcę bardzo wiele rzeczy, jak pewnie zauważyliście tutaj, w taki bardzo mm, plastyczny sposób wyjaśnić, żeby nie pozostawić żadnych wątpliwości. Na siódmym miejscu umieszczam Roberta Lewandowskiego. Dlaczego tak wysoko? Ano dlatego, że Robert Lewandowski jest postacią na tyle wpływową, że może, w cudzysłowie mówiąc, zmieniać selekcjonerów. Jeśli Robert Lewandowski podnosi jakiś temat w publicznej debacie o polskiej piłce, to jest to temat bardzo słyszalny. Tylko problem Roberta Lewandowskiego, w cudzysłowie mówiąc, bo Lewy wcale tego nie potrzebuje, on nie musi tego robić. Problem Roberta Lewandowskiego polega na tym, na przykład, żeby umieścić go tutaj wyżej, że Lewy nie ma ciśnienia, żeby mieć wpływ na polską piłkę, moim zdaniem, na tym etapie kariery. On skupia się na tym, żeby grać w Barcelonie, żeby strzelać gole, żeby wywalczyć miejsce, żeby wygrać rywalizację z Ferranem Torresem. To jest coś, co oczywiście plasuje Roberta Lewandowskiego wysoko, jeśli chodzi o tych, no wiecie, naj, najważniejsze postaci w światowym futbolu w ostatnich latach, ale stricte, jeśli chodzi o, o to, czy jego decyzje mają bezpośrednie przełożenie na polski futbol, zdarza się, że mają potężny, jak zmiana selekcjonera, ale tych decyzji, tych zdań, tych opinii wypowiadanych przez Lewego nie ma też aż tak dużo, żeby na przykład umieścić Roberta Lewandowskiego moim zdaniem wyżej. Jeśli Robert wróci do polskiego futbolu i uzna, że chce stworzyć, nie wiem, akademię, że chce przejąć klub, że chce coś zrobić w Polskim Związku Piłki Nożnej, uważam, że z miejsca wskakuje na jedynkę. Ale w tym momencie on po prostu nie ma takiego ciśnienia, dlatego umieszczam go na siódmym miejscu i uważam, że jest to miejsce adekwatne. Wpływ Roberta Lewandowskiego, wiecie, gdzie jest widoczny? Przede wszystkim w akademiach i u dzieciaków. Ja jako ojciec chłopaka, który w wieku czterech czy pięciu lat właśnie trenował w akademii, widziałem, jak wielki wpływ ma Barcelona czy Robert Lewandowski po prostu na młodych polskich piłkarzy. Tego nie da się po prostu oddać liczbami. Tego nie da się oddać liczbami, jak bardzo Robert Lewandowski po prostu rozwalił głową pewien sufit i pokazał młodym polskim piłkarzom po prostu, że można. Jeśli dzieciaki wychowują się na tym, że widzą polskiego piłkarza grającego w Barcelonie, to siłą rzeczy pewna bariera pęka. Szóste miejsce to będzie duet dość kontrowersyjny, wydaje mi się, i duet, który się rozpadł. To znaczy Michał Świerczewski i Marek Papszun. Dlaczego po raz kolejny umieszczam duet? Dlatego, że uważam, że po pierwsze Marek Papszun nie zbudowałby takiego Rakowa bez Michała Świerczewskiego, po drugie Michał Świerczewski nie zbudowałby takiego Rakowa, albo ta budowa trwałaby zdecydowanie dłużej, gdyby nie Marek Papszun. Do pewnego momentu to było wręcz idealne małżeństwo. Udało się z klubu startupu stworzyć klub, który tak naprawdę w polskiej piłce stał się potentatem i klub, który moim zdaniem miał wielki wpływ na polski futbol, także jeśli chodzi o wydawane kwoty na piłkarzy i dla piłkarzy. Ze względu na to, ile piłkarze Rakowa zarabiają i ile Raków jest też w stanie po prostu wydawać na poszczególnych zawodników. I moim zdaniem wpływ Rakowa, który trudno jest też zmierzyć obiektywnie, też polega na tym, że Raków mimo wszystko, choć nie wiem, czy te postaci to przyznają wprost, z Legii czy Lecha, ale jednak zmotywował pozostałe topowe polskie kluby, żeby wydawać po prostu większe pieniądze.
Więc to jest jedna kwestia, więc musi się tu znaleźć Michał Świerczewski. Druga kwestia, Marek Papszun. Po pierwsze, jeśli dochodzi pod koniec roku do takiej wojenki na tle Raków Legia, czyli dwóch polskich potentatów, a propos tego, kogo ma prowadzić Marek Papszun, to już świadczy o tym, że ty masz bardzo duży wpływ na tę geopolitykę polskiej piłki, na tę mapę polskiego futbolu. Nie da się tego w żaden sposób zdeprecjonować. Druga kwestia jest taka, że moim zdaniem Marek Papszun wywarł gigantyczny, gigantyczny wpływ na środowisko trenerskie w Polsce. To znaczy, trenerzy chcą się uczyć od Papszuna, trenerzy wyjeżdżają od Papszuna i podejmują pracę w innych miejscach. Dawid Szwarga, Gonzalo Feio. Takich przykładów będzie więcej. Wielu asystentów. Mnóstwo postaci w polskim futbolu chciało przynajmniej przez jakiś czas popracować u Marka Papszuna. Maciej Kędziorek, asystent właśnie w Dynamie Kijów, po to, żeby zobaczyć, jak to jest. I dzisiaj wpływ Marka Papszuna da się zauważyć nie tylko po tej liczbie asystentów, ale też chociażby po fakcie, że drużyny, które awansują do polskiej ekstraklasy, są porównywane na przykład do Rakowa Częstochowa, jak G K S Katowice, gdzie trener Rafał Górak w naszej rozmowie powiedział wprost, że jemu takie porównania schlebiają, czy na przykład pod pewnymi względami Wisła Płock, jeśli chodzi o bronienie własnego pola karnego, i Mariusz Misiura. Moim zdaniem wpływ całego tego zjawiska jak Raków Częstochowa na polską piłkę w ostatnich latach był gigantyczny. Czy będą się na to oburzać kibice Lecha czy Legii? Nie ma to dla mnie żadnego znaczenia. Uważam, że Raków bardzo mocno wpłynął na rozwój polskiego futbolu i do pewnego stopnia nawet, można powiedzieć, wywrócił stolik. Skoro zdobył mistrzostwo, to znaczy, że wywrócił stolik, a ten sezon w Lidze Konferencji był po prostu znakomity. Lecimy dalej. Piąte miejsce, pewnie najbardziej kontrowersyjna postać w tym rankingu. Miałem powiedzieć najbardziej polaryzująca, ale w sumie chyba nie polaryzująca, bo raczej ludzie a propos właściciela Legii są zgodni. Dariusz Mioduski. Dariusz Mioduski już nie polaryzuje, tylko wzbudza ekstremalne odczucia wśród kibiców Legii. Ale dlaczego on tutaj się znalazł? Po pierwsze dlatego, że jest właścicielem Legii Warszawa. No to siłą rzeczy to oznacza twój gigantyczny wpływ. Po drugie, jest ministrem spraw zagranicznych, w cudzysłowie mówiąc, w Polskim Związku Piłki Nożnej, czyli też mimo wszystko dość ważne stanowisko. Po trzecie, funkcjonuje w E C A albo w E C A, w zależności od tego, jak chcemy właśnie rozwijać ten klub, czyli siłą rzeczy funkcjonuje też dość wysoko w międzynarodowym futbolu. Natomiast wpływ Dariusza Mioduskiego na polską piłkę i na Legię jest o tyle duży, że po prostu pod wieloma względami jest niestety negatywny. To znaczy Legia się zwinęła, a jeśli Legia się zwija, to jest to gigantyczne zjawisko w polskiej piłce. Trudno inaczej to interpretować. Ale z drugiej strony, jeśli Legia na przykład jest w stanie w trakcie tego letniego okna transferowego robić takie transfery, które możemy określać po prostu jako statement Kacpra Urbańskiego czy Kamila Piątkowskiego, to też wpływa na polską piłkę. To też wpływa na polską piłkę. Jeśli reprezentanci Polski, młodzi piłkarze widzą, że Kacper Urbański woli w tym momencie grać w polskim klubie, niż na przykład tułać się po jakichś średnich klubach, przykładowo w Turcji, to jest to jakiś sygnał. Jest to jakiś sygnał, a czasami właśnie takie sygnały, takie statementy ze strony poszczególnych klubów czy piłkarzy wpływają na postrzeganie także innych zawodników. Więc moim zdaniem Dariusz Mioduski zasługuje na to, żeby być bardzo, bardzo wysoko w rankingu wpływu na polski futbol. Natomiast w kontekście Legii ten wpływ jest bardzo w tym momencie negatywny i trudno oczywiście inaczej to rozpatrywać. Dlatego uważam, że Dariusz Mioduski zasługuje tutaj na piąte miejsce. Czwarte miejsce Piotr Rutkowski i Lech Poznań. Piotr Rutkowski i Lech Poznań. Dlaczego to podkreślam? Dlatego, że najistotniejsze jest to, co widzieliśmy nawet w niedawnym dokumencie na temat Lecha Poznań na kanale Ekstraklasy. Jak Lech Poznań funkcjonuje, ile osób buduje ten klub, więc możemy tutaj dorzucić Piotr Rutkowski plus Karol Klimczak, plus Tomasz Rząsa, plus cały ten dział scoutingu, plus oczywiście trener Niels Frederiksen. Dlaczego umieściłem Lecha tak wysoko? W dużej mierze dlatego, że Lech zdobył Mistrzostwo Polski. Lech ma wpływ na polski futbol o tyle, że wypuszcza po prostu bardzo wielu piłkarzy, którzy później trafiają na przykład do zagranicznych klubów i grają w reprezentacji Polski. To, że później drogi tych piłkarzy nie układają się zawsze tak, jak ci piłkarze by sobie wymarzyli, że pojawiają się kontuzje i tak dalej, to jest inna kwestia. Natomiast ja zgadzam się ze stwierdzeniem, które, kurczę, nie pamiętam kto to powiedział, ale te, teraz mi się przypomniało, padło ostatnio takie stwierdzenie, że Lech Poznań jest najbardziej profesjonalnym polskim klubem. Jeśli chodzi o sposób działania transferowy, wydawane pieniądze w stosunku na przykład do sukcesów, to myślę, że najbardziej profesjonalne są Jagiellonia i Raków. Legia, wiadomo, zupełnie inny biegun. Natomiast biorąc pod uwagę cały pakiet, to znaczy stadion, kibice, transfery, kwoty, mm, też taki profesjonalizm w obrębie tej organizacji, akademia, korzystanie z tego naukowego działu w Lechu Poznań, korzystanie z, ze współpracy właśnie z uniwersytetem. Moim zdaniem Lech Poznań jest w tym momencie klubem, który zasługuje na miano najbardziej profesjonalnego klubu w Polsce i szczerze, szczerze, ja nie widzę grama kontrowersji właśnie w tym zdaniu. Więc jeśli mamy do czynienia z klubem, który przynajmniej w moim rankingu, a mówię, to jest subiektywna opinia, może być postrzegany jako najbardziej profesjonalny w Polsce, to prezes takiego klubu zasługuje na to, żeby w takim rankingu znajdować się bardzo, bardzo, bardzo wysoko, czyli Piotr Rutkowski znajduje się bardzo wysoko na czwartym miejscu. Na trzecim miejscu musi znaleźć się selekcjoner reprezentacji Polski. Być może dla niektórych powinien być nawet wyżej, być może dla niektórych powinien być nawet na pierwszej lokacie, no ale słuchajcie, no nie wiem, czy jest sens szczególnie to uzasadniać. Od tego, czy reprezentacja Polski awansuje na Mistrzostwa Świata, zależy bardzo dużo. Zależy koniunktura na piłkę, zależy moda na piłkę, czy Polacy będą się interesować piłką, czy będą chcieli tę reprezentację oglądać, czy będzie syf wokół reprezentacji, tak jak bywał u różnych ostatnich selekcjonerów, czy będzie spokój, czy będzie taka pozytywna aura, przynajmniej jak do tej pory właśnie u Jana Urbana. Od tego, czy reprezentacja Polski awansuje na mundial, nie zależy tylko to, ile Polski Związek Piłki Nożnej zarobi, ale po prostu w jakim miejscu będzie polska piłka. Więc nawet w tym, w tym momencie, kiedy to mówię, zastanawiam się, czy Jan Urban nie powinien znaleźć się na drugim miejscu, ponieważ decyzje Jana Urbana, jego powołania, jego decyzje taktyczne, to jakie funkcje on powierzy poszczególnym piłkarzom, to wszystko ma horrendalny, gigantyczny wpływ po prostu na polski futbol. Przecież słuchajcie, to czy piłkarz będzie kosztował na przykład pięć czy siedem milionów euro, albo czy będzie kosztował osiem czy dziesięć, albo czy będzie kosztował dwa czy trzy miliony euro, naprawdę wielki wpływ ma na to fakt, czy ty grasz w reprezentacji, albo czy jesteś do niej powoływany. Więc nawet pod takim kątem biznesowym Jan Urban ma wielki wpływ na polską piłkę. Dlatego trzecie miejsce, ale mówię, kiedy w tym momencie argumentuję tę trzecią lokatę właśnie dla trenera Urbana, zastanawiam się, czy nie powinien być na drugim miejscu, na którym znajduje się Prezes Polskiego Związku Piłki Nożnej. I też nie wiem, czy jest sens to uzasadniać. Wydaje mi się, że większa była potrzeba, żeby uzasadniać te miejsca numer osiem, dziewięć, dziesięć, sześć i siedem, niż te miejsca numer dwa czy trzy. Miejsce pierwsze być może będzie kontrowersyjne, a być może was zaskoczę, ale do tego za chwilkę przejdę. Dlaczego Cezary Kulesza? No bo jest prezesem Polskiego Związku Piłki Nożnej. Po prostu no, on decyduje, kto jest selekcjonerem. On, on decyduje, kto jest selekcjonerem U dwadzieścia jeden. On ma gigantyczny wpływ po prostu na polski futbol. I czy nam się podoba to, w jaki sposób Cezary Kulesza zarządza Polskim Związkiem Piłki Nożnej? Myślę, że moje zdanie znacie doskonale, bo wiele razy je wyrażałem. On musi być po prostu bardzo wysoko. Albo na drugim, albo na pierwszym miejscu. Trzecie to już byłoby naprawdę kontrowersyjne. I niezależnie od tego, kto byłby tym prezesem, musi być po prostu bardzo wysoko. I teraz słuchajcie, ostatnia kwestia. Kto ma największy wpływ na polski futbol? Być może dla niektórych to będzie kontrowersyjne, ale umieszczę tutaj zjawisko, umieszczę tutaj pewną grupę zawodową, nie będzie tutaj jednej postaci, ponieważ strasznie trudno jest to zmierzyć, czyli agenci. W tym momencie najwięcej mówi się o Mariuszu Piekarskim, który uczestniczył w transferze Oskara Pietuszewskiego do F C Porto, przeprowadził ten transfer. Ale w polskim futbolu jest oczywiście wielu innych potężnych agentów. Są agencje, które gromadzą bardzo wielu piłkarzy, są agenci, którzy działają, nie chcę powiedzieć, że w pojedynkę, ale w małych grupach, są agenci, którzy zatrudniają po prostu skautów, są bardzo różne modele, jeśli chodzi o funkcjonowanie agencji. O tym mówi się moim zdaniem stosunkowo niewiele w porównaniu do wpływu na przykład Jana Urbana czy właścicieli poszczególnych klubów, ale kiedy człowiek po prostu porozmawia o polskiej piłce z ludźmi polskiej piłki w środku, najczęściej kuluarowo, to po prostu wtedy na podstawie tych wszystkich rozmów widać, jak gigantyczny wpływ na polski futbol po prostu mają agenci. I ja nie chcę w tym momencie uderzać w takie tony, w jakie uderzał na przykład wiele lat temu świętej pamięci Orest Lenczyk, że agenci są największym złem polskiej piłki. Moim zdaniem wręcz przeciwnie. To znaczy dzisiaj agenci coraz częściej dobrze prowadzą te kariery. Po drugie, agenci coraz częściej czują, że jeśli będą chcieli, wiecie, skeszować jakiegoś piłkarza od razu i na nim zarobić od samego początku, nie wiem, jakieś miliony czy setki tysięcy euro, a potem tego piłkarza tak odpuścić, to już ten, ten futbol po prostu tak już nie wygląda, to się zmieniło. Dzisiaj mamy do czynienia po prostu z prowadzeniem karier, a jeśli mamy do czynienia z ludźmi, którzy po prostu czasami od A do Z prowadzą kariery polskich piłkarzy, no od A do Z powiedzmy tam, nie wiem, od szesnastego, osiemnastego roku życia, tak naprawdę, to no, oni decydują o karierach tych piłkarzy tak naprawdę. Możemy się łudzić, że decyduje piłkarz, ale piłkarz słucha agenta. I dzisiaj ci agenci mają gigantyczny wpływ na to, czy piłkarz gra w takim klubie, czy gra w takim klubie. I jeszcze jedna kwestia, bo to też nie było tak popularne kilka lat temu, ale coraz częściej polscy trenerzy korzystają także ze współpracy z agentami. Wcześniej to nie było normą. Więc słuchajcie, wpływ agentów na polski futbol jest gigantyczny, ale powiem więcej. Wpływ agentów na polski futbol nie jest tak duży, jak wpływ agentów na światowy futbol. Gdybym miał stworzyć taki ranking mm, najistotniejszych postaci w świecie futbolu ogólnie, to agenci też byliby na pierwszym miejscu. Mendes, Stellar, te wszystkie wielkie agencje, Wasserman i tak dalej, byłoby tak samo. Ale uważam, że dzisiaj agenci Jako zjawisko mają po prostu największy wpływ na polski futbol, absolutnie gigantyczny wpływ. Czasami nawet fakt, że piłkarz zmienia agencję, też doprowadza do bardzo wielu ruchów po prostu na tej całej planszy, którą po prostu jest polska piłka. Tak jak mówię, trudno to oddać liczbami. Wiele rzeczy w ogóle w takich rankingach trudno jest oddać liczbami, kto ma jaki wpływ. Tak jak mówiłem we wstępie, ale uważam, że jak wcześniej wspomniałem, menedżerowie mają ten wpływ gigantyczny. Moi drodzy, to by było tyle, jeśli chodzi o ten ranking. Mam świadomość, że dla niektórych ten ranking będzie kontrowersyjny, niektórzy pewnie się zgodzą z wszystkimi miejscami, niektórzy wyżej umieszczą Mioduskiego na przykład niż Rutkowskiego, ktoś na przykład umieści wyżej Siemieńca, ale bez, bez Masłowskiego, ktoś umieści wyżej Masłowskiego, ale bez Siemieńca. Spoko. To jest temat stricte publicystyczny, to znaczy dopuszcza dyskusję, dopuszcza różne argumenty, więc ja oczywiście do takiej debaty, do takiej dyskusji zachęcam w komentarzach. Oczywiście zachęcam przy tym wszystkim do zachowania pewnej kultury i savoir-vivre internetowego i oczywiście zachęcam także do zostawiania łapek w górę i subskrypcji na tym kanale, ponieważ na tym kanale także nagrywam całkiem sporo materiałów i są to, są to materiały trochę inne niż te, które widzicie na moim kanale. Jest tutaj mnóstwo materiałów rozrywkowych, ale też właśnie tego typu i takie materiały też będą pojawiały się w kolejnych miesiącach, więc jeśli nie chcecie niczego przegapić, to zostawcie tutaj subskrypcję, podbijajcie ten materiał i tak dalej, i tak dalej. Trzymajcie się, pa!